Witajcie, z strony Pertiks, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 22. Oczywiście na mapie Osada, na serii, realnej serii, można tak to w sumie powiedzieć, bo jeszcze nazwy do końca ta seria nie ma. Na sam początku zasubskrybujcie kanał, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry. No i co w dzisiejszym odcinku? Jak po samym tytule możecie zauważyć, dzisiaj będzie prasowanie właśnie oto tej słomy, która się znajduje na tym polu za płotem. No i będzie też no takie gruberowanie, kultywatorowanie tego wapna, żeby też już to było trochę zrobione, ale na sam początek chyba pojadę prasować, tak mi się wydaje, będzie dobrze. Tutaj Władek odpalił i to bez najmniejszego problemu. Jestem ciekawy, jak on sobie będzie dawał radę z tą prasą i jestem ciekawy, czy się tu zmieszczę, żeby przejechać, i to mnie też bardzo zastanawia. Czekajcie, o Jezu święty, co tu się dzieje? Czekajcie, żeby nie było, bo jak widzicie, tutaj są małe problemy, ale nie powinno, ale jak widzicie, tu się mieści, także powinno tu wszystko być, nie zahaczę, nie zahaczę. Dobra. Jak widzicie, już John Deere'a nie ma, oddałem sąsiadowi już ten sobie wszystko, a właśnie jeszcze trzeba rozłożyć pracę. Już wszystko mam zwapnowane to pole, a właśnie, czekajcie, jak się zanim się rozkłada prasa, to ja sobie tutaj zobaczę. Tak jak myślałem, wymaga też wapna zaorania. Także no, będzie tu roboty, co nie miara, ale to już sobie w następnych odcinkach trochę podziałam. Nie będę dzisiaj też wapnował, bo to bez sensu moim zdaniem trochę, bo w poprzednim odcinku chyba z tej serii miałem właśnie wapnowanie, chociaż nie jestem teraz pewien. No i tak mówię, dobra, to sobie zrobię jakąś inną pracę, żeby nie było to samo. Jak widzicie, już pierwsze kostki słomy się pokazują. No zmienia sobie trochę te biegi, będę musiał pogarniać na następne odcinki. Sobie tutaj po prostu manualną skrzynię biegów, że sobie sam zmieniam. To sobie dopasuję jakiś tam bieg, żeby wszystkie i obroty były takie, jakie powinny być. No i żeby tutaj on jakoś tak nie świrował z tymi biegami, bo jak sami widzicie, no o, z trójki na dwójkę, z dwójki na trójkę. No i to taki ten jest, ale ważne, żeby robotka szła do przodu, jak widzicie, wow, już parę kostek jest. Ogólnie jak widzicie, nie wszystko zgrabiłem, bo coś tam mi się w tej zgrabiarce tam, nie wiem, czy pasek pękł, czy coś, bo w ogóle tak przestała chodzić, ale później patrzę, no i to była wina paska, tam pasek pękł, ale już mam wymienione, ale sobie pomyślałem, a dobra, już nie będę tego wymieniał. Znaczy wymieniłem to, ale już mówię, nie będę tego do końca prasował, jakoś to zgrabiał, jakoś to sobie poprasuję, to też nie powinno jakoś tak wolno iść, także postanowiłem, że po prostu będę dalej tutaj sobie prasował, bo szkoda tego czasu, a jak widzicie naprawdę już tych kostek jest dosyć sporo, ale ogólnie to będzie mój pierwszy sezon na tej serii. Jestem ciekawy, ile będzie dokładnie potrzeba słomy, ile tysięcy litrów jakby słomy na cały sezon, który będę potrzebował. Na razie nic nie będę sprzedawał, bo tylko mam to pole ze słomą, jedynie tam je, czy od kogoś się kupi, od sąsiada, czy od kogoś innego się kupi słomę, ale raczej to, co mam tutaj, powinno wystarczyć, chociaż też nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, a i tak, i tak dużo tutaj tych kostek wyszło. Czekajcie, ja tu sobie wezmę tak, zrobię, oj, dobra. Dobra, na razie wyłączę sobie prasę i pojadę od tamtej strony sobie prasować, jak widzicie, no Władek, dobra, to teraz się rozkręcił, bo nie mógł zmienić biegu, ale teraz już sobie wszystko zmienił. Tutaj bieg i wjeżdżam, od jakiej tu strony, żeby mi było dobrze prasować. No tam są takie krzaki, to... Teraz tak się zastanawiam. Wjadę, spróbuję wjechać tu, jest, tylko przy następnym przejeździe będę miał pewnie trochę problem. Ale to nic nie szkodzi. A, no super, że ta prasa tak robi. Dobra, to już nie będę się ustawiał, już tak jakoś pojadę, bo jak widzicie, no ciężko trochę się z tą prasą wycofuję, ale ogólnie prasa naprawdę jest fajna, bo to Sipma i to naprawdę czuć ten polski klimat teraz, jak sobie tutaj tak prasuję. Wow, 8 na godzinę, co się stało Władkowi, że tak teraz leci z tą prasą, ale mnie oczywiście cieszy, bo robotka też idzie jak ten, ale to też prawdopodobnie przez to, że tam był taki teren prosty, a to jak widzicie już górka i już powoli sobie zwalnia do 7. Ale wracając, no prasa to jest naprawdę godna polecenia, bo naprawdę fajnie zrobiona i też jest fajna. Dobra, czekajcie. Czemu on mi tak zmienia te biegi? No dobra, ale ogólnie przed chwilą chyba były 3 biegi. Chyba że na szosowych ma tylko 2. No nie wiem, jak to działa. Będę musiał później sobie poogarniać. No jak widzicie, jak nie mam zgrabionych tutaj tych pokosów słomy, no to belka nie jest belka za belką, ale też jest parę belek, bo ogólnie to są 300 litrów te kostki słomy, tak mi się wydaje, tak, raczej tak, dlatego pewnie jest tak ich dużo, ale fajnie, zawsze będzie to fajnie wyglądało przy zbieraniu, ale zbieranie raczej to będzie w następnym odcineczku z tej serii. Czekajcie, ja to może sobie od razu bym poprzeczniak zrobił, o, coś takiego, dobra.
O Jezu, te krzaki, żeby tutaj w nic nie uderzyć. O, dobra, trochę jeszcze sobie poprasuję i też będę chciał przejść sobie na gruberowanie. Dobra, teraz sobie podnoszę i przejadę pod tamten przejazd, pyk, pyk, pyk. Wszystko ogólnie w prasie sprawdzone, także nie powinno być żadnych problemów, nic nie powinno, żadna usterka wyskoczyć, ale wiecie, jak to jest w tych polskich starych maszynach, jak to ten, ale popatrzcie, jaki to jest widok. Czekajcie, o tak, ten i popatrzcie, jaki to jest piękny widok. No aż się chce, moim zdaniem, tutaj grać i prasować. Mam nadzieję, że też wam się fajnie to ogląda. Ja powiem wam, że czekajcie, nie wiem, czy tutaj tak ten, bo tutaj jak takie małe mijaczki zostaną, to tam nic nie szkodzi, to się po prostu zatalerzuje, bo chciałem, nie wiem, może sobie bym też potalerzował, znaczy nie w dzisiejszym odcinku, wiadomo, ale może sobie potalerzuję w następnym odcinku, bo chociaż też nie wiem, jak to z czasem wyjdzie, żeby też ten sezon jakoś długo nie trwał, bo to wiecie, ten pierwszy sezon zawsze taki jest, że tutaj trzeba wszystko tak mniej więcej poogarniać. O, jak widzicie, tutaj to, co dam radę, to zbiorę. No i ten jeszcze przyjazd sobie pojadę i już będę miał naprawdę większą część pola zprasowane. O, tutaj coś takiego sobie sprasuję. No tu akurat w ogóle nie ten, bo tu był chyba taki ostatni przejazd, bo jak widzicie, no to nie jest na środku, ale to jest no tak pierwszy, drugie, trzecie, od trzeci po czwarty pokos od strony jakby pola sąsiada. Także tam pewnie, tak mi się wydaje i mi się coś kojarzy, że właśnie, Boże Święty, myślałem, że mi Władek zagasł, bo tak się od razu cisza zrobiła. No ale wszystko chodzi, także to najważniejsze. A wracając do tego pokosu, to był akurat ostatni chyba przejazd na tym polu i dlatego tak mało tutaj, albo ten obok był to ostatni przejazd na tym polu, a już nie wiem, no ale jak widzicie, no Vistula też nie ma za szerokiego tego headeru, także no te pokosy też nie są za duże, ale jakoś da się tu prasować, zawsze jakaś belka tutaj też wyjdzie. Dobra, ja tu sobie lecę teraz dalej z tym prasowaniem i dojadę do tamtąd, znaczy do gospodarstwa, bo na gospodarstwo nie będę zjeżdżał, bo to bez sensu w sumie i tak, i tak za chwilę, znaczy później będę to prasował, także czekajcie, tu sobie może o coś takiego zrobię, żeby sprasować tutaj ten poprzeczniak. No i wracając, no to sobie wtedy wezmę to po odcinku już sprasuję, także bez sensu zjeżdżać ciągnikiem, jak i tak, i tak będę za chwilę sobie to prasował. Dobra, ja tu sobie teraz tak przejadę i w który teraz mogę wjechać?
przejazd. Tam jest... Dobra, tutaj jest taki mały... Czekajcie, czy to był taki przejazd koło siebie, czy... Bo ja nie wiem, bo teraz tak się zastanawiam, teraz niektóre, jak widzicie, przejazdy, o, jak tutaj to są takie malutkie te słomy, takie kupeczki tej słomy, nie wiem, czy to może był ostatni przejazd na tym polu, bo chyba, że naprawdę tak przez to, że Vistula ma taki mały header i ten to są takie małe pokosy, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co wy o tym myślicie i jak to jest. Dobra, ja tu sobie gaszę Władimirca, no prasa sobie się oczywiście spisuje. Tutaj oczywiście belki, czekajcie, tak, 300 litrów, 20 kg, no jest ich sporo, będzie trochę zbierania, ale no to już raczej powinno być to w następnym odcinku z tej serii, chociaż też nie wiem, jak to wyjdzie z pracami. Jak widzicie, tutaj też jęczmień dla kurek jest, a do sprzedania oczywiście ten jęczmień jest w stodole, można tak to powiedzieć. Dobra, ja sobie jadę ogólnie. Powiem wam, że ta 60 jest w porównaniu do Władimirca taka trochę cichsza, ale to też dobrze, bo aż tak nie jest wszystko głośno. Dobra. Ja tu sobie teraz opuszczam i jadę. Nie wiem, jak wy będziecie oczywiście sobie, nie wiem, jak będziecie wy to słyszeć właśnie z tutaj z tymi dźwiękami maszyn, ale powinno być wszystko dobrze. Ale jak widzicie, coś 60 sobie nie ten, o dobra, przełączyłem jej bieg i jedzie już wszystko dobrze. O, i teraz sobie na piątkę przerzuciła, to będzie jechała, bo to wiecie, trzeba dosyć szybko, bo tutaj po orce od razu było wapno i trzeba to wapno, no wiadomo, to wapno trzeba wymieszać, ale też trzeba te bruzdy wszystkie, bryły porozbijać, co zostały po orce oczywiście, także no tutaj nie ma tego, tu można powiedzieć, że można dosyć szybko jeździć, bo dobrze by było to wszystko tutaj wyrównać i ten, dobra, jak widzicie, nawet się jeszcze odznacza, że to tutaj była orka, sobie trochę teraz wewnątrz pojeżdżę tutaj cienkiem i też trochę porobię tu i będę kończył odcinek, bo też nie chciałbym jakoś długiego tego odcinka robić, bo po prostu chciałbym to dla was dzisiaj jeszcze wstawić, czyli w piątek. Dobra, ja tu sobie, czekajcie. O, tu widzicie, taka mała góreczka jest, ale no to nie powinno być zbytnio za dużego problemu, bo jak widzicie, 60 sobie wszystko dawała radę, także Nie powinno w tym nic przeszkadzać, jak będę sobie, nie wiem, kosił kombajnem, chociaż nie wiem, no zobaczy się jedynie się później to powyrównuje. Jak widzicie, tutaj ten mój agregat kultywator daje radę w 100%, bryły rozbija, pole naprawdę idzie teraz szybko, no popatrzcie, no moim zdaniem to jest no mega klimat, bo jak sobie teraz tak jadę 60 po tym wapnowaniu i tak sobie tutaj skaczę, no wiadomo, po tych dziurach, po tej orce, no to masakra jest, ale ważne, że robota jest zrobiona i wapno będzie już wymieszane z ziemią, nie będzie tutaj na wierzchu było, tylko już to będzie w ziemi. O, dobra, wsteczny, czekajcie, o, pyk. Teraz do przodu, no i jadę sobie do przodu, dobra. Teraz tak myślę, oj, oj, czekajcie, żebym tutaj tak nie zjechał. Nie wiem, czy sobie tutaj poprzeczniak od razu wyrabiać, czy to później po tym, bo tak się zastanawiam, ogólnie naprawdę teraz 14 km na godzinę, aż trochę za szybko chyba te gruberowanie, ale to tam nic nie ten, o, nawet Pimpek przyszedł mnie odwiedzić, mój pies sobie tutaj biega, dostał jedzenie, także niedawno znowu, bo wiecie, trzeba dogadzać też tutaj pupilkowi, także żeby miał co, oczywiście, żeby miał co jeść. No wiadomo, to farming ten, ale zawsze fajnie mieć psa na gospodarstwie, czy to w prawdziwym życiu, czy ogólnie w farmingu. Jezu, ale ona leci, ta 60 normalnie, jak z tej czwórki na piątkę przerzuca, to jest taki przeskok w kilometrach, nawet nie wiem, ile na czwórce jechała, ale no na piątce no to daje czadu, no ale no to może trochę nierealne, ale też trzeba trochę prędkości, żeby te bryły porozbijać. Dobra. Ja sobie jeszcze w tamtą stronę pojadę i będę powoli kończył odcineczek raczej, bo nie wiem, ile tego odcinka wyszło, ale pewnie już dosyć parę minut. Dobra. Ja tu sobie jakoś tak wjadę. O, coś takiego i będę jechał tam. No te parę mijaków jest, no ale wiadomo, no to polski sprzęt to też jakoś tak, no to jest mała szerokość pracy, no to też się aż tak dokładnie wszystkiego nie da zrobić, znaczy dać się da, tylko że to by trzeba było powoli, ale to tam małe mijaczki to nic nie szkodzi, bo i tak jak siewnikiem, to i tak będę sobie to później zasiewał i to siewnik da radę zasiać. Mam sierpień, na razie mam dwie belki kiszonki. Krowy mają temeru.
I nie wiem, na ile ogólnie mi to może starczyć. No tych krów też nie mam jakoś dużo, ale zawsze coś tam jest i trochę będą potrzebować to, ale mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Dobra, ja tu sobie już zostawiam, tu sobie poza odcinkiem sobie tu pogruberuję, no i tu wszystko będzie zrobione. Dobra, ja już będę się powoli z wami żegnał. Dzisiaj taki, no, troszkę krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że i tak wam się spodoba. Także bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie oczywiście łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale. Ja się już z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!